Takie spektakle powinny mieć więcej czasu w naszym wypadku. Krótko mówiąc, myśmy nie mieli za dużo czasu. Niemniej ja jestem przekonany, że po prostu po tych, mamy tydzień jeszcze czasu, na pewno dotrze się to wszystko, co mamy przygotowane, bo mamy fantastyczną młodzież, mamy fantastycznie przygotowany teatr technicznie, ale krótko mówiąc, taki spektakl, tak jak i komedia, wymaga dogrania, wymaga tego rozluźnienia się, sprawdzenia się we wszystkim, co się nazywa dystansem do tego wszystkiego, bo na razie oni są i zdenerwowani, bo tutaj nie działa to, tutaj gdzieś maszyneria nie funkcjonuje, ale proszę wziąć pod uwagę, że to jest po raz pierwszy tego typu eksperyment robiony w Krakowie.
Hej, zaraz, zaraz, nie tak naraz. Popatrzcie, jak tu lecą, jak ta cała rada, jakby was obezwładniała. Mówicie, co wam każę, bo dziś o pączkach marzę. Nie! Tulicie parze, to chyba się odważę.